Ja i wy, Equestria Girls.
Hej, czy to kolejka po nową grę Zemsta Tireka?
Tak!
Pierwsza gra była super! Już nie mogłam się doczekać sequelu.
Wow, wow! E, to jest kolejka do kolejki.
Ach.
Hej, tu chodzi o to, żeby pobyć z kumplami, nie o sam łup. Dajesz wiarę? Stoimy tu już trzy godziny. Czas leci, jak jesteś z przyjacielem! <laughs> Upadek zaufania!
To nie było bezpieczne.
Rainbow Dash? Myślałam, że nie przyjdziesz.
Skończyłam już lekcję. A gdzie jest reszta dziewczyn?
A pewnie nie chciałoby im się stać, ale fajnie, że ty tu jesteś. I już cię nie ma.
No, sorki! Czasem coś ci się wymknie z ręki, kiedy się tak świetnie bawisz z kumplem! <laughs>
Czy to twoje?
A jednak chcą stać tu z tobą.
O, to już moja kolej.
Niestety, wszystko wyprzedane.
Ach. Nie ma sprawy. Fajnie spędziłam z wami czas. Kogo obchodzi gra komputerowa?
A, to po to stałyśmy! Myślałam, że to superowa kolejkowa imprezka. Zamówiłam ją dla ciebie parę tygodni temu.
Dziewczyny, wiecie, co jest najlepsze w tej grze?
O, misja?
Y, Power-upy?
Zemsta?
Jest dla kilku graczy.